Dziś postaramy się skupić na przygotowaniu pojazdu do sezonu zimowego. Zbliżają się ferie zimowe, rodzice z dziećmi będą wyjeżdżać na zimowiska, na narty, dlatego stan techniczny jest bardzo ważny. Mamy porę zimową, deszcz, mróz, śnieg, błoto pośniegowe. Przed wyjazdem na ferie ważną rzeczą jest to, abyśmy sprawdzili przede wszystkim układ hamulcowy. Układ hamulcowy bezbłędny, samochód jest stosunkowo nowy, przód hamuje idealnie, tył również. Jeśli chodzi o hamulce, możemy jechać daleką podróż. Teraz przystępujemy do badania układu zawieszenia, który również ma duży wpływ na bezpieczeństwo jazdy, bowiem łączy on oponę poprzez zawieszenie z kołem sterowym w pojeździe. Zaraz diagnosta sprawdzi ewentualne luzy, ewentualnie niedociągnięcia. Również poza stacją diagnostyczną musimy sprawdzić układ oświetlenia pojazdu, czyli lampy, światła postojowe, światła mijania, światła drogowe, kierunkowskazy, jak również układ zmywania szyby czołowej pojazdu. Jak wiemy, w porze zimowej obowiązuje płyn zimowy, który krzepnie w okolicach minus trzydzieści pięć stopni Celsjusza, co nam umożliwia zmywanie szyby w każdych warunkach. Bardzo ważny jest również stan piór wycieraczek. Musi być to guma miękka, niesparciała, wtedy zapewnia ona bezbłędne zmywanie szyby. Przy porannym uruchomieniu pojazdu, szczególnie w temperaturach ujemnych, podstawową rzeczą, jaką powinniśmy uczynić, to jest odmrożenie przedniej szyby poprzez włączenie nawiewu na szybę przednią. Jeżeli tego nie uczynimy, po włączeniu wycieraczek ta guma przyklejona do zamarzniętej szyby zostaje, wycieraczka się odwulkanizowuje i nie spełnia swojej roli. Oświetlenie, wycieraczki i również oczywiście opony. Tak jak w tym przypadku są to koła zimowe, opony zimowe, które o wiele lepiej niż opona letnia spisuje się na asfalcie, szczególnie w temperaturach poniżej siedmiu stopni. Miękka w dotyku, która nam daje stuprocentową przyczepność nawet przy niskich temperaturach. Jadąc w dalszą podróż, musimy podnieść maskę w celu sprawdzenia płynu zmywania szyby czołowej. Przypominam, musi być to płyn zimowy. Zazwyczaj jest logo szyby z naniesionym spryskiwaczem. Powinien on zawsze być uzupełniony do pełna, wyjeżdżając oczywiście w dalszą trasę, i powinien być to oczywiście płyn zimowy.
Obok zazwyczaj znajduje się zbiorniczek płynu chłodzącego. Przypominam, że ten zbiornik posiada wskaźnik minimum maksimum, w którym powinien zawierać się poziom płynu. Płyn ten również musi mieć specyfikację zimową, czyli spokojnie musi wytrzymać do minus czterdziestu stopni. Następnie olej, poziom oleju, czyli przy bloku silnika zazwyczaj jest bagnet. Tak on wygląda. Po wyciągnięciu możemy ustalić, czy właściwy poziom oleju posiadamy w silniku. Pod maską wszystko w porządku, poziomy płynów wymagane, olej w silniku jest. Zamykamy i jedziemy na wymarzone ferie zimowe. Bardzo ważną rzeczą w okresie zimowym, a nawet o innej porze roku, przy opadach deszczu, są nakładki na pedałach. Na pedale sprzęgła, na pedale hamulca i na pedale gazu. Jeśli te nakładki są zużyte bądź w ogóle ich nie ma, wtedy dotykamy podeszwą buta o metalowy pedał, co powoduje możliwością ześlizgnięcia się stopy z pedału sprzęgła bądź hamulca. Ważną rzeczą jest również przewożony bagaż w pojeździe. Służy do tego, jak wiem, bagażnik, natomiast walizki, torby, narty, buty narciarskie powinny być w bagażniku umieszczone w sposób trwały, nie powodujący przemieszczania się przy nagłym przyspieszaniu, hamowaniu, przy dynamicznym prowadzeniu po zakrętach pojazdu. Ten bagaż jakikolwiek musi być zamocowany i stabilny. Zapraszamy do odwiedzenia naszej stacji kontroli pojazdów, na której bardzo chętnie sprawdzimy stan pojazdu, sprawdzimy stan jego przygotowania do, do sezonu zimowego. Posiadamy wykwalifikowanych diagnostów, którzy w miłym towarzystwie, w miłej atmosferze opowiedzą o Państwa samochodzie, czy kwalifikuje się on do dalszych wypraw, czy ewentualnie coś trzeba w nim uzupełnić, poprawić, gdzie również zajmujemy się takimi usługami.